Myliłem się, Konfederacja jest bardzo wolnościowa, wcale nie jest seksistowska, ksenofobiczna, homofobiczna, rasistowska.
Jednym z postulatów Konfy jest wprowadzenie maksymalnej swobody zawierania umów i myślę, że to rozwiązałoby większość problemów osób homoseksualnych, także zniesienie podatku od spadków, więc wtedy testamentem wszystko załatwiamy bez problemu. Natomiast faktycznie jest mały problem i warto by było, aby prawica w końcu się z gejem pogodziła, bo nie ma powodu, aby był bif. Związki jednopłciowe nie niszczą rodziny wbrew przekonaniu osób o poglądach prawicowych. Natomiast jestem bardzo ciekaw, jak partia liberalna, naprawdę liberalna, wolnościowa, ma stać się przyjazna współczesnemu feminizmowi, bo no, możliwe, że teoretycznie z feminizmem liberalnym by było, ale nie o to chodzi w większości feministek. Większość feministek piłuje japę o to, że nie mają kobiety równych rezultatów co mężczyźni. Jeżeli kobiety i mężczyźni się różnią, a się różnią, to nie będą mieli tych samych osiągnięć. Kobiet będzie siłą rzeczy mniej w polityce, bo kobiety się mniej polityką interesują. Kobiet będzie mniej w radach nadzorczych spółek, bo nie chcą poświęcać całego swojego życia i energii na wdrapywanie się na sam szczyt. Kobiet będzie mniej na kierunkach technicznych, bo je to po prostu mniej interesuje, a będzie ich dużo więcej na przykład na psychologii czy na różnych filologiach, bo to je bardziej interesuje. Więc panie wolnościowcu, jak ten dylemat rozwiązać, aby być partią liberalną i jednocześnie postrzeganą jako przyjazną feminizmowi, co? Zacząć zaklinać rzeczywistość, mówiąc, że jesteśmy równi i wprowadzać równość. Ale co wtedy stanie się z wolnością? Bo równość i wolność, te dwie wartości w dużej mierze się wykluczają.